Polska? Ale jaka?
Ale nie ma go, bo, bo, bo ma problemy, a nieważne jakie. A tutaj Mariola Kruszewska pojawiła się, widziałem, bardzo serdecznie zapraszamy. Wyróżnienie w konkursie. Czekaj, czekaj, chwileczkę, czekaj. Muszę coś znaleźć. A wręczają, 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 wręczają Krystian Jarubas, proszę bardzo. Proszę bardzo. I tak po kolei jak stoicie, chodź tutaj. Jedni wręczają kwiatki, jedni wręczają plakaty. Po kolei, proszę bardzo. Iwonko, ty plakat. Zdzichu, chodź tutaj, wręczysz róże. Tylko nie, tu są, bo są, róże mają kolce, wiesz o tym, nie? Także nie łap, łap, a wie, ty wiesz gdzie łapać. Serdecznie gratuluję. Może dać mi buzi.
Jak o tym napisać inaczej? No jak? Wracałem z pracy. To była środa tuż przed emeryturą. Pamiętam ten dzień deszczowy, odpychający jak płacz starej panny. Wtedy opuściła mnie radość. Nagle porzuciła, niczym znudzona żona starego poetę, co nie ma pieniędzy na lepszy samochód. Powód był. Musiał jakiś być, ale jakie to ma znaczenie? Stałem tak w środku tygodnia, wystawiony na pośmiewisko przelatujących ptaków i aniołów. Zanosiły się kryształowym śpiewem, na pewno szyderczym. Chciałem je łapać za szyję i dusić, wrzeszczeć, drzeć się prosto w ich słodkie oczy, ryczeć, pluć w te maślane ryje, wyrywać pióra, włosy, pierdolnąć w dziób jednego z drugim, a niech mają, niech mają, niech zdechną. A ty czemu się tak gapisz, kretynie? Czy nie widziałeś nigdy człowieka w rozpaczy?
Dziękuję bardzo. I pierwsza nagroda.